Jeszcze kroka będziesz miał dodatkową dziurę we łbie, Dłan! Czego tu szukasz? Mów!
Muszę porozmawiać z twoim przywódcą w ważnej sprawie.
Nie ufam ci.
Domyśliłem się, kiedy zacząłeś mierzyć do mnie z łuku. Ciągle trzymasz mnie na celu, nie zrobię nic głupiego, możesz być pewien.
Pewien będę dopiero, jak oddasz mi broń. No dalej, miecze! Zdejmij je, to zaprowadzę cię do Vernosiel.
Niech będzie, prowadź.
Wadgern? Ciekawe. Nie mamy tu problemów z potworami.
Wy nie, ale Redańczycy są przekonani, że w lesie zalęgła się jakaś bestia. Wynajęli mnie, żebym ją zabił.
No, mylili się. Nie pierwszy raz zresztą. Nie ma żadnej bestii, nic tu po tobie.
To nie są żarty. Zginęli ludzie.
Zginęli żołnierze. Żołnierze Radowida, który prześladuje Ensid od Wielkiego Morza po góry Sine. Którzy brali udział w pogromach, torturowali naszych braci, gwałcili nasze siostry. Nie zapłaczę nad nimi. Nie przestaniemy napadać na te transporty. Musimy jeść tak jak wy, więc masz dwie opcje. Odejść stąd, zapomnieć, co tu widziałeś, albo umrzeć.
Nuży mnie to wasze przekonanie o moralnej wyższości. Jesteście zwykłymi bandytami.
Doprawdy? W takim razie potraktujemy cię jak zwykli bandyci. Divede Wadgern!